Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom, szalom. Witajcie kochani bardzo serdecznie. Znowu dzisiaj się spotykamy nad Słowem Bożym. Ono nas tutaj gromadzi. Mam nadzieję, że jakoś wspólnie dojdziemy do pewnych kreatywnych, pięknych, ważnych wniosków na podstawie dzisiejszej Ewangelii. Mam takie trzy myśli, którymi za chwilę się z wami podzielę, ale zacznę oczywiście od czegoś, co na pewno już wiecie, ale co zawsze mnie bardzo dotyka, porusza i bardzo lubię to określenie, które dzisiaj pada. To znaczy, mamy zapowiedź Jezusa o innym pocieszycielu, który przyjdzie, no i pewnie warto sobie przypomnieć, kimże jest ten w języku greckim nazwany paraklet. Ja przypomnę tylko, że pani doktor Maria Miduch, jedna chyba z najlepszych biblistek współczesnego nowego pokolenia, mówi tak na ten temat. Paraklet to ktoś, kto według starożytnej tradycji mógł stanąć na rozprawie obok skazanego. Nie musiał nic mówić, a sama jego obecność zamykała usta oskarżycielowi. Sąd nie mógł skazać tego, za którym wstawiał się paraklet, więc jakby tę definicję na pewno już znacie, nieraz żeśmy tutaj o tym wspominali. Dodam może jeszcze tylko Dawida Sterna, który jeszcze nam trochę tę wiedzę poszerzy, bo Stern odwołuje się do całego tego stwierdzenia inny paraklet i to też myślę, że jest ważne. Mówi tak. Greckie parakletos oznacza doradca, pocieszyciel, dosłownie ktoś przywołany, tak? Kogoś, kto, kogo przywołuje do boku. To jedna rzecz, ale też Stern dodaje tak. W Grece są dwa słowa oznaczające inny. Allos, inny, ale tej samej kategorii, kolejny, oraz heteros, czyli inny w znaczeniu odmienny. No i tutaj warto zwrócić uwagę, że w tym fragmencie Ewangelii inny pocieszyciel to jest allos parakletos, tak? Czyli ten inny w znaczeniu kolejny, ale taki sam, tej samej natury. Więc to takie małe techniczne <laughs> może wprowadzenie, ale mówię, ja bardzo lubię to określenie paraklet, ono jest takie mocne, tak? Zwłaszcza jeśli tutaj spojrzymy na to, co mówi pani Miduch na ten temat, no to myślę, że skoro mamy kogoś takiego, to, to naprawdę nie ma się czego obawiać. Kochani moi, to na co zwróciłem uwagę w dzisiejszej Ewangelii, co mnie dotyka, pierwszą z tych trzech myśli, o których wspomniałem, jest to, że Jezus wiąże tutaj bardzo mocno miłość do Niego z przestrzeganiem przykazań, tak? Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania i pod koniec Ewangelii w podobnym tonie, kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje.
Więc tutaj pewnie warto zwrócić uwagę na to, czym jest to przykazanie, tak? Czy, czy Jezusowi chodzi o jakąś taką legislację, tak? Takie starotestamentalne wypełnianie micwot i w jakimś, w jakiś sposób, w jakimś stopniu zasługiwanie na tę miłość, tak? Że, że jeśli spełniasz to, co ci kazałem, to, to wtedy cię kocham, nie? To, to trochę drastycznie by brzmiało, nie? Ten Bóg byłby trochę straszny, gdybyśmy w ten sposób przeczytali, dlatego no, warto sobie poszerzyć trochę horyzont i spojrzeć na tę Ewangelię również w jej kontekście, tak? To, to całość jest e, kilka rozdziałów Ewangelii Janowej. Są tak naprawdę wypowiedzią Jezusa z wieczernika, z czasu ostatniej wieczerzy. E, I tutaj dzisiaj zatrzymujemy się na fragmencie z czternastego rozdziału, ale warto sobie zerknąć do trzynastego rozdziału, trzydzieści cztery trzydzieści pięć i do piętnastego rozdziału, dwunasty wers. Dlatego, że tam jest tekst, który się powtarza i tu, i tu. I on brzmi, mniej więcej tak środkując te dwa teksty: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Tak? To oczywiście Pan Jezus tutaj trochę poszerza to starotestamentowe przykazanie miłuj bliźniego swego jak siebie samego, bo pokazuje, że tym kryterium miłowania drugiego człowieka już nie jest to, jak ja siebie kocham, ale to, jak On nas ukochał, tak? Wiemy, że za chwilę, za kilka godzin e, będzie dźwigał krzyż na Golgotę, tak? Za niedługo umrze i pokaże, jaka jest ta jego miłość. To jest jedna rzecz. E, Ale druga rzecz jest właśnie taka, nie? On nazywa nowym przykazaniem właśnie tę miłość do bliźniego na wzór tego, jaka jest jego miłość do nas. Co to znaczy? Myślę, że możemy dzisiaj odczytać tę Ewangelię w taki sposób. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie kochać swoich bliźnich. Kto kocha drugiego człowieka, kto kocha bliźniego, ten mnie miłuje. Bo przecież o to chodzi. Nowe przykazanie dotyczy właśnie tego, żeby kochać drugiego człowieka. I kiedy byśmy chcieli jeszcze może trochę głębiej wejść, to zobaczcie, u świętego Jana rzeczywiście ta teologia miłości bliźniego jako wzór, fundament miłości do Pana Boga jest bardzo wyraźna, tak? Pierwszy list świętego Jana, czwarty rozdział, dwudziesty wers, który mówi nam o tym, że nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli nie miłuje się bliźniego, którego się widzi, tak? To jest bardzo, bardzo mocno obecne. I myślę, że warto na tym się dzisiaj też zatrzymać, żeby właśnie nie zobaczyć Boga, który by był jakimś takim tyranem, tak? Kimś właśnie, kto, kto, kto wymaga od nas spełniania zadań. Jasne, że tak. Stern na to też zwraca uwagę, że, że właśnie, że to nie jest tak, że w Starym Testamencie było przestrzeganie prawa, a w Nowym Testamencie już rób ta co chce ta.
Ale pewien kierunek tutaj jest zmienny, tak? Że wypełniam przykazania dlatego, że kocham. I to jest ważne, żeby zauważać to również w tej dzisiejszej Ewangelii. To jest pierwsza myśl. Myślę, że bardzo, bardzo istotna, bardzo ważna, żeby nas nie wepchnęła właśnie w taki poziom jakiegoś samozbawienia, tak, czy zasługiwania na miłość Bożą, bo to jest absolutnie błędne i nieewangeliczne. Ok, natomiast przykazania, wypełnianie tych przykazań to przede wszystkim miłość bliźniego, oczywiście wyrażona w konkrecie, już nie będę tutaj się odwoływał do klasycznych tekstów z listu świętego Jakuba o tym, jak, jak wiara wyraża się właśnie przez to, jak postępujemy. E, Okej. E, więc to jest ta pierwsza, pierwsza kwestia. Druga kwestia, która mnie uderza w tej dzisiejszej Ewangelii, e, to są, to jest to zestawienie świat i uczniowie. Tak? Pan Jezus mówi, że świat nie może przyjąć ducha prawdy, ducha pocieszyciela, tego parakleta, ponieważ go nie widzi ani nie zna, ale uczniowie już go znają, tak? Już u was przebywa, oni już jakby uczestniczą w tym obdarowaniu. Więc z jednej strony są ci, którzy nie mogą, nie znają, nie widzą, a z drugiej strony są ci, którzy już mają, już w jakiś sposób wchodzą w tę rzeczywistość Królestwa Bożego. I podobnie ma się nieco dalej odnośnie obecności Jezusa, gdzie Jezus mówi tak: jeszcze chwila, a świat nie będzie mnie już oglądał. I dalej w kolejnym zdaniu, ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. E, czyli znowu, tak? Świat nie będzie mnie oglądał, ale z wami już te relacje będziemy budować, taką wyjątkową i szczególną. Yy, o czym myślę, czytając te teksty? Myślę sobie o tym, że trzeba mieć jakąś predyspozycję do tego, żeby wejść w relację z Jezusem. Że musi być w nas, właśnie nie wiem, jak to za bardzo nazwać, no nie wiara, bo do wiary to nas prowadzi, nie? Wiara jest tą relacją z Nim, relacją z Jezusem, zawsze relacją miłości, tak? No bo w ten sposób to, to Chrystus ustawia. Natomiast myślę, że chodzi o jakąś otwartość, tak? O to, żeby dać Bogu szansę, to może trochę bezczelnie brzmi, ale, ale w ten sposób myślę, tak? Żeby zaufać, że Bóg jest dobry. My często gdzieś ta, ta dobroć Boża nam umyka, nie? Często widzimy Boga bardziej jako właśnie kogoś, kto nas krytykuje, śledzi, wytyka błędy, nie? Zobaczcie, nie? Może my jako wierzący trochę inaczej, ale świat patrząc na Boga widzi kogoś takiego. Widzi zbiór zasad, widzi kogoś, kto będzie nas karał i, i tak dalej, nie? Nie ma tego zaufania względem, względem Boga, zaufania w to, że On jest dobry po prostu, nie?
Mamy dzisiaj pierwsze czytanie, gdzie Filip przychodzi do Samarii i gdzie tłumy słuchają tego, co, co mówi, gdzie widzą znaki, tak? Gdzie właśnie jakby jest w nich ta predyspozycja, żeby przyjąć to, co, to, co Pan Bóg przygotował. Oni jeszcze nie są wierzący, ale też nie stawiają takiej ściany oddzielającej ich od Boga, tak? Dają Bogu szansę. I myślę, że to trochę o to chodzi z tą predyspozycją, nie? Żeby dać Bogu szansę, żeby mógł zainterweniować w naszym życiu. To jest niezwykle ważne, dlatego że no, Pan Bóg nas nie zmusi do wiary w siebie, tak? Pan Bóg nas zawsze pozostawia wolnymi i, i nigdy nas nie zmusi do tego, żebyśmy z Nim weszli w relację, więc ta predyspozycja, ona jest w jakiś sposób konieczna do tego, żeby, żeby Bóg mógł działać w naszym życiu, żeby mógł tę wiarę, tę miłość w nas budować. No i tak, no do tego właśnie są też potrzebne między innymi słowo, cuda, wszystkie jakieś takie wydarzenia, Kościół, tak? Bo, bo czytamy też w tym pierwszym czytaniu, że, że do tej Samarii, po tym co tam się działo, przychodzi Piotr i Jan, nauczają, nakładają ręce, więc, więc jakby tutaj Kościół, wspólnota Kościoła, nie? Wiele takich rzeczy, które nam pomagają zaufać, że Bóg jest dobry i pomagają Mu, Jemu na tym budować te, te relacje, tę naszą wiarę. Więc, więc ta, ta predyspozycja to jest moja druga myśl, ale też i w kontekście tym biernym, tak? Czyli żebym ja miał taką predyspozycję, żebym gdzieś ufał w to, że Pan Bóg jest dobry, pomimo różnych rzeczy, które mnie spotykają, że On jest dobry i że chce dla mnie dobra, czyli to jest ta predyspozycja, na której Bóg może budować, gdzie może posyłać swojego ducha, gdzie może być ze swoją obecnością, nie? Ale też jakby w tym kierunku takim czynnym, nie? Zobaczcie, ilu ludzi wokół siebie mijamy i ile z nich ma w sobie aktualnie w tym momencie predyspozycję do tego, żeby przyjąć Słowo Boże, żeby przyjąć Królestwo, żeby przyjąć Ewangelię Jezusa Chrystusa. Nie wiemy tego. <laughs> Nie wiemy tego. Dlatego myślę, że niezwykle cenne i ważne jest też to, żebyśmy mieli w sobie nieustannie taką habitualną postawę ewangelizatora, nie? Że cokolwiek robię, robię to jakby w duchu mm, świadectwa o Jezusie, nie? Że On jest cały czas obecny w mojej mowie, w moich relacjach, w moim zachowaniu, w moich decyzjach, w tym, w jaki sposób postępuję, nie? Jeśli to zawsze jest Boże, to wtedy ludzie, którzy mnie, mnie mijają, okej, będą tacy, którzy nie mają w tym momencie tej predyspozycji na przyjęcie Ewangelii, ale będzie mnóstwo takich, w których to zadziała, nie? I święty Piotr dzisiaj z kolei w drugim czytaniu mówi bardzo trafne słowa: bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei. No to, to jest absolutnie ważne, nie? Bądź cały czas świadkiem, nie? To nie jest tak, że jesteś chrześcijaninem przez godzinę w tygodniu, nie? Kiedy idziesz do kościoła. Albo w tych momentach, kiedy się modlisz. Jesteś chrześcijaninem cały czas i cały czas masz w sobie tę postawę człowieka, który y, pokazuje Boga, nie? I, i, i wtedy jakby cały czas siejesz. I to ziarno, które zasiewasz, okej, czasami padnie na drogę, czasami na skały, ale w wielu wypadkach padnie po prostu na grunt żyzny, przygotowany, tak, do człowieka, który w tym momencie tego bardzo potrzebuje i w którym to zadziała, w którym to zapracuje. To jest ważne. Ja bym jeszcze trochę nawet pociągnął ten wątek z drugiego czytania, dlatego że później Piotr mówi o tych, którzy tam oczerniają i tak dalej, nie? I mówi, mimo wszystko, ty zachowaj czyste sumienie, ty bądź człowiekiem wiary. I nie przejmuj się opiniami ludzkimi, nie przejmuj się tym, co inni o tobie mówią, w jaki sposób na ciebie patrzą, nie przejmuj się tymi, którzy wytykają cię palcami. Ty bądź przede wszystkim wierny wobec Chrystusa i wobec misji, którą ci dał. Tyle, nie? Nie musisz się przejmować ludzką opinią. To też jest ważne, to też jest ważne, nie? Bo czasami ta, ta ludzka opinia potrafi człowieka zniszczyć, zrazić w jakiś sposób, zdyskredytować i, i, i może nawet zasiać w serce takie ziarno, po co to wszystko, po co ja się staram, po co ja to robię, skoro, skoro no właśnie, reakcje są takie, a nie inne. Są miejsca, w których to, co robisz, zapracuje. Są ludzie, do których to trafi. I może nie, nie dowiesz się o tym od razu, ale, ale ta twoja postawa, to twoje życie chrześcijańskie, życie w relacji z Bogiem ma sens. I ostatnia rzecz, która jest dla mnie absolutnie powalająca w tej dzisiejszej Ewangelii, to jest zdanie: w owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. Co to znaczy? Kiedy myślimy o Trójcy Świętej, myślimy o tej relacji, która łączy Boga Ojca, Jezusa, Ducha Świętego, to najczęściej mówimy o tym, że to jest relacja doskonałej miłości, że to jest coś absolutnie wyjątkowego, że oni się doskonale znają, że się rozumieją, że są zjednoczeni w swojej myśli, woli, postępowaniu i tak dalej, nie? Jakby jest to ideał relacji, ideał miłości pomiędzy osobami. A Jezus mówi, do takiej relacji ja ciebie zapraszam. Chcę, żebyś był Bóg, tak jak my tutaj, w tej Trójcy Świętej, żebyś był razem z nami, tak? No, mam nadzieję, że nie, nie odbierzecie tego jak herezję, nie? Ale chcemy, że, chcę, żebyś stworzył z nami taką czwórcę, nie? Już chyba to kiedyś określenie tutaj padło. Taką czwórcę, nie? Zapraszam cię do takiej samej relacji. No dla mnie to jest absolutnie niezwykłe, nie? Że Bóg chce ze mną mieć taką relację, jaką ma ze swoim Synem, z Duchem Świętym.
Dla mnie relacją idealną, tak? Miłością idealną. I Bóg w taki sposób na mnie patrzy, Bóg do czegoś takiego mnie zaprasza. I yy, no powala mnie to zdanie, naprawdę. Czytam je któryś raz z kolei yy, i, i jest dla mnie ono niesamowicie poruszające, tak? Że nie jesteśmy dla Boga kimś innym, gorszej kategorii, chociaż obiektywnie tak, nie? On jest stwórcą, my stworzeniem, On jest wszechmocny, my jesteśmy ograniczeni, On jest ponad czasem, a my jesteśmy <laughs> ograniczeni czasowo i, i tak dalej, nie? Nawet nie potrafimy się wypowiadać, jakby nie, nie uwzględniając terminologii czasu. Więc zobaczcie, no on nas przerasta na każdym, na każdej przestrzeni, w każdym względzie. Nie mamy się w ogóle co z nim porównywać. A on mówi, ale ja chcę cię w ten sposób potraktować, jak traktuję mojego syna, jak traktuję Ducha Świętego, jak syn traktuje Ojca, Boga Ojca, nie? No jest to niesamowite, nie? Chyba tym chciałbym dzisiaj zakończyć nasze rozważanie. Niech to wybrzmi, niech to gdzieś zasiądzie w naszym sercu i niech będzie dla nas rzeczywiście taką pociechą, powodem wdzięczności i, i, i wejściem w te relacje tak rzeczywiście na sto procent, nie? Bycie, bycie Bożym człowiekiem. Rzekłem, bogami jesteście, jesteście wszyscy synami Najwyższego, cytuje Jezus w pewnym momencie Ewangelii jeden z psalmów. No i to jest chyba właśnie to, czego Bóg chce od nas, jaką relację chce z nami budować. I uważam, że to jest absolutnie piękne. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kochani, i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Shalom, Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.